Viviano, jeśli chcesz iść na przyjęcie do sędziego, to szybko się przebierz.
¿Qué onda, Vicente?
Jak leci?
Hoy vino Marichuy a posar.
Marichuy przyszła pozować?
Sí, sí vino, pero la sesión de pintura terminó temprano, precisamente por lo del reventón.
Tak, przyszła, ale na krótko, z powodu imprezki.
¿Y no va a regresar?
Pues la invité, me dijo que sí.
I dziś już nie wróci? Zaprosiłem ją i się zgodziła.
Te estás entusiasmando demasiado con Marichuy, Amador.
Za bardzo się napiłeś, Amador.
Luego ese ofrecimiento que le hiciste el otro día de convertirla en artista.
Obiecałeś, że zrobisz z niej aktorkę.
Y me dice claramente que no estás buscando algo muy, pues no sé, como que...
Ale ja dobrze wiem, do czego zmierzasz.
Marichuy me gusta, Vicente.
Marichuy mi się podoba.
Es como una, una fruta verde y tersa que excita los sentidos en vez de calmarlos.
Jest jak niedojrzały owoc, który wzmaga pragnienie, zamiast je gasić.
Pero yo la voy a hacer madurar y la voy a hacer que caiga en brazos.
Sprawię, że dojrzeje i wpadnie w moje ręce.
Marichuy no se me va a escapar.
Marichuy mi się nie wymknie.
Nunca se lo diré a nadie.
Nikomu o tym nie powiem.
Nunca.
Nigdy.
Es un secreto.
To moja tajemnica.
Mi secreto, que es muy grande. ¿Por qué me hicieron daño?
Dlaczego mnie skrzywdzili?
¿Por qué me destrozaron mi vida?
Dlaczego zmarnowali mi życie?
¿Por qué?
Dlaczego?
¿Por qué?
Witamy.
Me había comentado Juan Miguel que ibas a traer a tu novia para que la conociéramos.
Juan Miguel powiedział, że przyprowadzisz swoją dziewczynę.
Sí, a esa, pero bueno, a última hora no pudo.
Elsę? Tak, ale nie mogła przyjść.
Hmm.
Musiała się spotkać z ojcem.
Parece que tuvo un compromiso con su padre. Qué lástima, porque precisamente este es el ambiente que le encanta.
Szkoda, bo lubi takie przyjęcia.
El ambiente es muy refinado.
Bardzo eleganckie. Ale podobno Cecilia, żona sędziego,
Pero, sin embargo, dicen que Cecilia, la esposa del juez Velarde, venga, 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 era muy humilde cuando los dos se conocieron.
była kiedyś niezamożna. Pracowała jako jego sekretarka.
De hecho, tengo entendido de que ella fue algo así como su secretaria.
Jest od niej sporo starszy, ale się pobrali.
Y aunque él era bastante mayor que ella, se casaron. Pero la historia no para ahí.
To nie wszystko.
La familia de Patricio Velarde, que siempre fue de mucho caché, no estaba conforme con esa unión.
Rodzina Patricia Velardego nigdy nie pogodziła się z ich związkiem i zrobiła wszystko, żeby ją oczernić.
Y para alejarlo de Cecilia, inventaron una historia denigrándola. Entonces él creyó en su familia.
On uwierzył rodzinie. W porywie złości wyjechał za granicę.
Y en un arranque de rabia se fue al extranjero y... Y lo peor es que en su ausencia, los familiares hicieron todo por anular el matrimonio.
Podczas jego nieobecności krewni doprowadzili do unieważnienia tego małżeństwa.
Pero ¿quién lo iba a pensar, por Dios?
Kto by pomyślał?
No, de todas maneras, poco después parece que él descubrió la verdad.
Ale on odkrył prawdę. Wrócił do Meksyku, odnalazł Cecilię i znowu ją poślubił.
Regresó a México, buscó a Cecilia y se casó de nuevo con ella.
Teraz nikt ich nie rozdzieli.
Y ya nadie pudo volver a Separarlos.
Całe szczęście. Musi ją bardzo kochać.
Seguramente.
Zapewne.
Aunque a mí me da la impresión de que a veces ella se siente desdichada.
Chociaż czasami wydaje mi się, że jest nieszczęśliwa.
Deja ya los comentarios, Viviana, que ahí vienen y te van a ver, ¿sí?
Przestań plotkować, bo idą do nas. Dobrze się bawicie?
Muy bien, señora Velarde, gracias.
Doskonale, pani Velarde.
Le estamos pasando divinamente.
Dziękujemy. Cudownie spędzamy czas. Cieszę się, że przyszliście.
Mi esposo dejó todas sus obligaciones hoy para venir a celebrar con ustedes su aniversario de bodas.
Mimo licznych obowiązków, mąż postanowił przyjść na rocznicę państwa ślubu. Jesteśmy zaszczyceni, doktorze.
Un placer.
To zaszczyt dla mnie. Licząc od pierwszego ślubu, który uważamy za najważniejszy, jesteśmy małżeństwem od dwudziestu pięciu lat.
¿De veras?
Naprawdę?
¡Wow!
Felicidades.
Pues no lo parece.
Gratulacje.
Y menos porque tengo entendido que no tuvieron
Nie widać tego po was, zwłaszcza że nie macie dzieci.
Oye, Marichuy no viene, me dijiste que le habías invitado, ¿no?
Marichuy nie przychodzi, a podobno ją zaprosiłeś.
Se nota que cada área quiere cerrarle más el cerco.
Widać, że chcesz ją osaczyć.
Eso es precisamente lo que pretendo.
Żebyś wiedział.
No, con eso no estoy de acuerdo contigo.
Nie podoba mi się to.
¿Y por qué?
Dlaczego?
Por tratarse de Marichuy, es una chava decente, no para jugar con ella.
Bo Marichuy jest przyzwoitą dziewczyną.
Ya, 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 que sea menos, Vicente.
Co z tego?
¿Escrúpulos tú?
Ty masz skrupuły?
Por favor. En serio.
Poważnie.
Si fuera como el resto de estas chavas, no me importaría.
Gdyby była jak inne, miałbym to w nosie, ale Marichuy jest wyjątkowa.
Pero Marichuy es distinta. Ahí la tienes.
Przyszła.
Ahora, pretende qué?
Potrzymaj.
Hola, Marichuy, bienvenida.
Siemasz, Marichuy. Cześć.
Estaba impaciente.
Nie mogłem się doczekać.
Ven, acompáñame.
Chodź.
Adelante. Adelante, adelante.
Proszę.
Tal vez no tuvieron hijos porque no los desearon.
Może nie chcieliście mieć dzieci? Ależ chcieliśmy. Przynajmniej jedno, ale Bóg nie dał.
Dios no lo quiso así. Mm.
Licenciado Velarde, tengo interés en platicar algunos asuntos con usted.
Sędzio Velarde, chciałbym z panem porozmawiać. Chętnie, doktorze San Roman. W moim gabinecie?
¿Quieres acompañarnos, Eduardo?
Pójdziesz z nami, Eduardo?
No, no, yo me quedo aquí, Juan Miguel.
Zostanę.
Estoy esperando a Elsa.
Czekam na Elsę. Może jednak przyjdzie.
A lo mejor a última hora se libra de su compromiso y nos acompaña.
Idziemy?
Con permiso.
Propio.
Estarás orgullosa de tus versos, Elsa.
Spodobają ci się te wiersze, Elso, choć nie napisałem ich dla ciebie, lecz dla osoby bardzo do ciebie podobnej.
¿No te gusta lo que ves, Marichuy?
Nie podoba ci się tu?
No, pues la neta.
Nie.
¿A poco no sabías que en esta casa son los reventones?
Nie wiedziałaś, jak wyglądają te imprezki?
No creí que fueran tan.
Myślałam, że są mniej wyuzdane.
Te voy a preparar un trago.
Naleję ci drinka.
No, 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 mejor ahí.
Nie, nie chcę.
Ahí déjalo así, déjalo, no.
Esta noche no te me escapas, Marichuy.
Tej nocy mi się nie wymkniesz.
Por eso me interesa tanto ayudar a jóvenes que tienen problemas y que necesitan una orientación en la vida, licenciado.
Chcę pomagać trudnej młodzieży, której trzeba wskazać właściwą drogę.
Me parece estupendo.
Cudownie.
Con sus consejos y terapias seguramente podrá evitar muchas tragedias entre esos jóvenes descarriados que si no mueren prematuramente por causa de las drogas terminan locos o en la cárcel.
W ten sposób zapobiegniesz wielu tragediom. Bez pomocy ci młodzi ludzie umrą przedwcześnie z powodu narkotyków, oszaleją albo skończą w więzieniu.
Lo felicito, doctor San Román.
Gratuluję, doktorze San Roman.
Veo que tiene usted una gran disposición y sobre todo sensibilidad hacia los desvalidos.
Widzę, że ma pan wiele współczucia dla ludzi w potrzebie.
Si hago esto es porque me impulsan motivos de índole personal, pero lo ideal sería que usted y yo uniéramos nuestros esfuerzos para ayudar a esos jóvenes.
Robię to z powodów osobistych, ale pragnąłbym, żebyśmy połączyli nasze siły, by pomóc tej młodzieży.
Estoy a su disposición para lo que usted disponga, doctor San Román.
Jestem do pana dyspozycji.
Podríamos llevar los mismos casos trabajando conjuntamente, ¿qué le parece?
Moglibyśmy pracować razem nad niektórymi przypadkami.
Por mí encantado.
Co pan na to? Z przyjemnością.
Si quiere nos vemos mañana para platicar más ampliamente.
Spotkajmy się jutro, żeby porozmawiać o szczegółach.
Podemos llamarnos para ponernos de acuerdo sobre el lugar.
Zdzwonimy się jeszcze.
Estoy clavado contigo, Marichuy.
Zabujałem się w tobie.
¿No te habías dado cuenta?
Nie wiesz o tym?
Esta va a ser nuestra noche.
To będzie nasza noc.
¿Qué te traes, eh?
O co ci chodzi?
¿Y tú qué haces tan solo, Eduardo?
Jesteś sam?
Estaba con su esposa, pero la llamó otra señora.
Byłem z twoją żoną, ale odeszła z jakąś panią.
Mm-hmm. No, no, gracias.
Nie, dziękuję.
Muy amable, gracias. Oye, ¿por fin va a venir tu novia?
Twoja dziewczyna w końcu przyjdzie?
Elsa, dices que se llama.
Ma na imię Elsa?
No me ha hablado.
Nie zadzwoniła. Chyba nie udało jej się wymigać od spotkania z ojcem.
Seguramente no ha podido zafarse del compromiso con su padre.
Pues a ver cuándo tengo la oportunidad de conocerla.
Chciałbym ją poznać.
Yo también quiero que la conozcas.
Ja też chcę, żeby się poznał.
Y espero que sea muy pronto.
Oby jak najszybciej.
Ya verás lo buena chica y lo decente que es.
Zobaczysz, jaka jest dobra i przyzwoita.
¡Ya, Amador! ¿Qué esperas?
Amador, na co czekasz?
¿Qué piensas, baboso, eh?
Co sobie myślisz, głupku?
¡Ay, no seas tan arisca, muñeca!
Nie bądź taka harda.
¡Marichuy!
Marichuy, zaczekaj.
¡Marichuy, espera!
Byłeś za wolny. Stanowczo.